Dzień dobry widzowie, cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście C D X i dzisiaj mam dla Was naprawdę super info, mianowicie bardzo wielu z Was dosłownie codziennie dostaje dziesiątki takich wiadomości, pyta, kiedy będę w jakimś mieście, Poznań, Wrocław, Warszawa, Bydgoszcz, Berlin, Katowice, no po prostu gdziekolwiek. I no zwykle muszę takie osoby po prostu odsyłać z kwitkiem i mówić, że nie wiem, jak będę w danym mieście, to na pewno napiszę na Instastory i tak dalej, także tutaj macie mojego Instagrama, jakbyście chcieli wiedzieć dokładnie, kiedy na przykład będę tak spontanicznie w jakichś miastach, to często piszę, ale generalnie trafiła się okazja i to naprawdę świetna okazja, żeby spotkać się ze sporą częścią z Was, ponieważ jadę wraz z Nesterem na tour samochodowy po praktycznie całej Polsce. Odwiedzimy takie miasta jak Warszawa, Białystok, Łódź, Sopot, Gdańsk, Szczecin, Poznań, Wrocław, Katowice, Kraków, Rzeszów. Wow, jedenaście miast w tak naprawdę chyba dziewięć czy dziesięć dni. Jest to taki odpowiednik na YouTubie, można powiedzieć, trasy koncertowej, gdzie jesteśmy praktycznie w całej Polsce, bo jak spojrzycie sobie na naszą trasę, to dosłownie robimy kółko po każdym większym mieście, które akurat mamy po drodze. Wstąpimy też, tak jak Filip obiecał, do kilku jego donatorów. No i z rzeczy, które jeszcze są w tej trasie super i na które chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić, nawet jeżeli nie będziecie w centrum żadnego z tych miast, które odwiedzamy, a wszystkie szczegóły spotkań, o których powiem zaraz, będziecie mieli w opisie. Nawet jeśli nie macie zamiaru przychodzić na spotkania, to i tak możecie mieć taki ułamek tego, co tam będzie, ponieważ wszystkie spotkania, jak i również trasy po Polsce, przejazdy samochodami i tak dalej, jak i również kawałek może z apartamentów, w których będziemy spać, będziemy transmitować na żywo w prawdopodobnie największym tego typu projekcie w Polsce, bo nie słyszałem, żeby ktoś jeszcze robił coś na taką skalę. No, żeby Was nie skłamać, ze strony Filipa dobrych kilkadziesiąt tysięcy złotych poszło na samą organizację tego projektu. Pewnie drugie tyle jeszcze zejdzie, ale dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, ok? Także cała nasza trasa zaczyna się dwudziestego siódmego czerwca w sobotę i kończy, uwaga, aż piątego lipca, co oznacza, że no trochę dni to jednak będzie trwało. Oczywiście po drodze będziemy spać w miastach, w których się akurat zatrzymujemy. Mamy zamiar zrobić ponad trzy tysiące kilometrów po całej Polsce i codziennie mniej więcej około godziny dwunastej, czyli w południe, będziemy odpalać live'y na kanale Nester, który polecam Wam w tym momencie zasubskrybować. Linka do niego macie w opisie, będziecie mieli na końcu materiału, macie też tutaj w karcie, no generalnie wszędzie, ponieważ na tym kanale będą live'y, gdzie będę występował ja, znaczy ja tam jestem bardziej w roli takiego producenta techniczno-wykonawczego, który pilnuje tego, żeby to wszystko technicznie się gdzieś tam spinało, ja tam nie robię za bardzo kontentu, plus będzie tam też całe Hype Family i tak dalej, także no generalnie będzie się działo. Nigdy nie sądziłem, że przez YouTube'a zrobię coś na wzór trasy koncertowej, no bo tak to jednak wygląda, tylko że zamiast koncertów są spotkania z widzami i miło mi strasznie, że mogę się z wami, kurczę, wreszcie spotkać. Wreszcie nie będę miał też tych głupich wiadomości. No Czary, kiedy będziesz w Rzeszowie, Katowice, Wrocław, Poznań, nie wiadomo jeszcze gdzie. E, w Pcimiu Dolnym kiedy będę. Chcesz odpocząć, ruszaj w Polskę. Nawet O L X mi e, daje powiadomienia, e, żebym już ruszał w tę trasę. Także odnośnie poszczególnych spotkań w poszczególnych miastach. Raczej będą się one odbywać na rynkach. Szczerze mówiąc, w większości z tych miast, o które będziemy zahaczać, nigdy mnie tak naprawdę nie było na dłużej niż kilka minut. Także mamy po prostu w takich najbardziej strategicznych punktach lokalizację mitów ustawioną. W Warszawie pod Pałacem Kultury dwudziestego ósmego, w Białymstoku prawdopodobnie na rynku dwudziestego dziewiątego, w Łodzi przy Manufakturze trzydziestego, w Bydgoszczy trzydziestego również. E, także odwiedzamy dwa duże miasta w jeden dzień. E, potem Sopot i Gdańsk, kolejne dwa ogromne miasta już pierwszego lipca i to też w Sopocie będzie spotkanie mniej więcej czternasta do piętnastej trzydzieści, a w Gdańsku od osiemnastej do dziewiętnastej. Także nawet jeżeli ktoś jest z Sopotu, to nie musi sobie do Gdańska dojeżdżać, bo będzie miał własne swoje spotkanko. Potem Szczecin drugiego o szesnastej, Poznań trzeciego o trzynastej, Wrocław trzeciego o siedemnastej, także Poznań i Wrocław też załatwiamy w jeden dzień. Katowice i Kraków czwartego od, e, uwaga, kolejno trzynastej i siedemnastej i Rzeszów piątego od czternastej. Chyba nigdy nie sądziłem, że będzie jakieś spotkanie z widzami w Rzeszowie. Naprawdę, to jest, to już czasami na takich community YouTube'owych urasta do rangi mema, no bo Rzeszów, ale ja z Rzeszowa mam całe mnóstwo znajomych, całe mnóstwo mordeczek pociesznych, z którymi chętnie się spotkam, <laughs> także nawet jak nikt nie przyjdzie, to będę ukontentowany, że tak powiem. A w Rzeszowie mamy chyba nawet z półtorej, dwie godziny na spotkanie, także bardzo chętnie się tam wybiorę, będę siedział, transmitował, trzymał kamerę, no trochę się tam będzie działo. Generalnie dla każdego z tych eventów, o których przed chwilą mówiłem, dokładne lokalizacje i wszystkie dosłownie dane, których będziecie potrzebować, znajdują się w opisie tego materiału wraz z podpisanym miastem, datą i godziną. I zaznaczcie sobie, jeżeli macie zamiar przyjść, wezmę udział w wydarzeniu, bo no teraz nie ma wymigiwania się, że o, przecież w moim mieście nie będziesz. Staraliśmy się, planując ten wyjazd z Filipem, zrobić tak, żeby praktycznie każda osoba mieszkająca w Polsce miała w zasięgu no kilkudziesięciu kilometrów, maksymalnie stu kilku, miasto, w którym będzie spotkanie. Także jeżeli ktoś jest naprawdę super fanem, chce, nie wiem, pogadać o technologii, zbić piąteczkę, poprosić o jakiś podpis, czy tam fotkę. Jeśli ktoś chce wbić na spotkanka, to zapraszam bardzo cieplutko, chętnie z wami pogadam. Będą tam też do kupienia limitowane koszulki Hype Family z odblaskowym nadrukiem, naprawdę śliczne. Tutaj macie ich zdjęcia. No osobiście sam się nie mogę doczekać, aż sam będę mógł zgarnąć swoją, bo są naprawdę przepiękne. Będą w czarnej i białej kolorystyce. Obie będą kosztować prawdopodobnie siedemdziesiąt złotych i mamy tylko limitowanych sto sztuk na wszystkie miasta. Także jak będziecie na miejscu, to pytajcie albo mnie, albo Filipa, mówcie, że chcecie kupić koszuleczkę. E, bardzo chętnie ją Wam sprzedamy. A pierwsza osoba, która powie do mnie super tajny kod BANAN, zgarnie dwadzieścia złotych zniżki na koszuleczkę. Także widzowie, już kończąc ten przedługi materiał, zapraszam do oglądania przed radioodbiorniki telewizyjne, przez internetowe odbiorniki, ponieważ od dwudziestego siódmego do piątego będzie naprawdę się działo na polskim YouTubie. Wpadajcie na live'a do Nestera, na którym będę, wpadajcie na spotkania, których daty, godziny i w ogóle wszystko macie w opisie. Dzięki za oglądanie, mówię do Was Cezary Dominiak, bęk dla Was, siemanko, no i cześć!